Hej, cześć, siemanko, z tej strony Massay. I dzisiaj nie ma Minecrafta. Jest za to Farming. Dokładnie. Jeżeli podoba wam się ta gra, to mówcie, a będzie z tego więcej odcinków. Ja nie przedłużam i zobaczmy taki krótki wstęp. Sobie, nie wiem, pojedziemy w pole i będzie gites, nie? No i jak zwykle nie wiem, czemu jest opuszczony. Aha. Coś się tnie, panie. Mamy tutaj piękną Valtrę. Bordową, kurde, czarną. Piękność, nie? Dobra, ze środka sobie zacznę ją. Jest też bardzo piękna. I co? Co będziemy robić w tej serii? No, grać farminga, będziemy uprawiać pole. Jak widzicie, ja mam tutaj trochę już rozwiniętą tą farmę. Ale to jest tylko trochę, nie chciałem was zanudzać. Ja tą grę dostałem na święta, więc ją pograłem. Po 3 miesiącach stwierdziłem, a nagram coś. No prawie 4. Stwierdziłem, a kurde, piernicze, nagram coś. W końcu, bo miałem tyle nagrać tego farminga i tu dupa. Zaczął wychodzić tak naprawdę z mody tak trochę na YouTubie, ale ja go będę nagrywał sobie. Nie będę tam grał ciągle singla, singla, tylko będzie multiplayer, tak za jakieś 2 odcineczki. Tylko jak wam się to już omijak, super. Jak wam to się spodoba i w ogóle, wiecie. Tylko że jest kwiecień już, a jest ładnie na dworzu, no to wiecie, będę więcej czasu na dworzu spędzał, bo mieszkam na wsi, w ogóle mam też robotę. Nie będę przecież siedział, kurde, przed kompem, tak? Więc odcineczki też mogą być rzadko z farminga, nie wiem, co 3-4 dni. Ja farminga będę miał w realu tak naprawdę. Więc wiecie, tak nieciekawie dla was. Ale spokojnie, materiały będą. Regularnie. Chyba regularnie, nie wiem. Dobra, tutaj dokończymy ten przejazd i jedziemy do następnej maszynki, bo to jest tylko omówienie, nie? Tego wszystkiego, co ma być w tej serii. Jeżeli chcecie więcej serii z różnych kanałów, znaczy z kanałów, tak. Z tego kanału, to piszcie w komentarzach, dajcie subika, łapkę w górę, że wam się to spodoba. A wtedy będzie więcej tej gry. I piszcie, jaką jeszcze mam grę grać, bo macie do wyboru tak. War Thunder, World of Tanks, ewentualnie kiedyś Battlefield 4 może. I jak to się nazywa? Nie wiem, jakiś Slender, Agario, Deep, Diepio, Dipio. Także nie będzie takiej nudy, nie? Super.
Mam nadzieję, że dla was nie będzie nudy, nie? Ze mną się nie będziecie nudzić. Ten Minecraft jeszcze jest. W końcu. Ta seria też dopiero świeża, taka na YouTubie. Ten Minecraft 2-3 tygodnie ma. A ten odcinek z LS-a prawdopodobnie jutro wrzucę. LS17 mogliby... Niektórzy myślą, a już nie da się nic dopracować, tak ładnie wszystko wygląda. Ha, takiego wała jak Rosja cała. Zobaczcie na te piksele na polach. Ja bym je kiedyś poprawił naprawdę, nie? Żeby było jak w realu, że jedzie się krzywo, to wiecie. Łuki się robią takie, wiecie, no pługu, nie? Jak się skręca czy coś. Tak to widzicie, takie piksele się robią. No gołym palcem do tego nie pokażę. No i co, miałem dojechać do końca tamtąd. No to już kolejne przejazdy robię, nie? Kurde, przyzwyczajenie, nie? W 13 pamiętacie, może nie wiem, czy graliście, czy coś. W 13 zawsze w kombajnie się, powiedzmy, siedziało z zewnątrz i w ogóle w tych dużych, żeby wszystko ładnie widzieć. A tutaj to jak tam można było tylko z zewnątrz patrzeć na kombajn jak muci, to tak tutaj można z każdej perspektywy, nie? A ja bardzo lubię z środka, no ze środka, no. Z środka patrzeć i w ogóle, nie? W środku jest ciekawie. Piękniej niż na zewnątrz czasami jednak. Po prostu tak realistycznie, ja bardzo lubię realistykę w grach i w ogóle. Co ją bardzo cenię. Dobra, już dokończmy orać to pole i idziemy na kultywator do Optuma. Case'a Optuma, tam ile? 300 chyba mam. Już nie pamiętam. Chyba ja mam 300. No to także tylko to pole jeszcze kupiłem. Mam tam te 3, co się zaczyna w farmingu zawsze. 17 to mam. Mam nadzieję, że na przykład w takim farmingu 19 w ogóle dodadzą jakieś te Xeriony 5000, Fendta 9, 3, nie 9, tylko 1050, nie? Bo to bardzo... Bo zobaczcie, że co farminga chodzi jakaś nowa, gigantyczna maszyna, no wiecie, nie taka maszyna, tylko ciągnik jakiś, nie? W 13 pojawił się Quadrak i Steger, potem była ta dziewiątka, w 15 teraz Challenger'e. No to mam nadzieję, że znowu będzie jakieś 500-600 koni, czyli powiedzmy właśnie jakiś John Deere ten nowy, co wyszedł. Fendt albo Claas, bo Claasa jeszcze w ogóle nie ma i John Deere'a. Chociaż bym chyba Claasa wolał, bo kombajny są też piękne, nie? Dawajcie, tutaj sobie zaparkujemy. A tu mam Karchera, dobra, myślałem, że tam gdzieś mam Karchera. Nie, bo na serwerze jak z kuzynem grałem, tutaj mieliśmy. Akurat tam z kuzynem graliśmy na serwerze. Mam taki już tam sprzęt.
Że w realu tylko takiego zazdrościć. Tutaj w lesie też nie. Ta Valtra ma co robić z tym pługiem. Ta T9 New Holland nie ma co robić wręcz, nie. Jest takie, mam wrażenie, że T9 znacznie szybciej uprawia te pola, nie? Nie wiem, to może jest tylko moje zdanie. Myjemy. Co z tego, że tak robimy, skoro to nic nie da, jak powiedzmy, nie wiem, na kółko będziemy pryskać wodą, to zaś już znika błoto z całego pługu. Zresztą wyobrażacie sobie tak dokładnie myć pług w lesie? Bo ja nie. To jest tylko gra. Ale realistyka przede wszystkim, nie? Między innymi, nie? Także co miałem powiedzieć, powiedziałem. Nie będę wam mówił spoilerów. Dobra. Aha, ten w ogóle gdzieś tu wjechał. Po co coś tu gościu wjechał, panie? No piękne, nie? Maszynki. Maszynki pierwsza klasa. Optumik taki, nie, ja pierdzielę. To wśród ciągników ten Optum to jest jak, nie wiem, Porsche wśród samochodów, nie? No ale się na tą nowoczesną taką maskę, nie? Tego case'a, ja pierdzielę. Ciekawe, czy jakiś kwadrak 700 albo 800 będzie miał taką maskę. Coś wątpię, bo ona za słabo wygląda. Dobra, dokończę to pole i odcineczek będę kończył. To jest tylko tam wstęp ma być, a nie kurde już cały odcinek, nie? Zresztą wiecie, samemu tak nagrywać LS tak nudno się robi, a z kimś to tak mogę grać bardzo długo, nie? Bo tak, a to ja mucę, to ten wywozi zboże, albo we dwóch mucimy z kuzynem, nie? A tak to wiecie, no co tu robić samemu? W 13 to nam można było maniaczyć, nie pierwsze wrażenia, nie? Taki pierwszy miesiąc. A potem to powoli, powoli. W końcu miałem na koncie w 13 takie już takie bogate to konto, ten pierwszy zapis, nie? To się tak nudno robiło wszystko, mody się ściągało, wszystko. A to tanie były te mody, no w grze, nie? Te maszyny z modów i w ogóle. No tak to wiecie, no nie chce się. Nie chciało się tak tyle mieć hajsu. Mam nadzieję, że tutaj tak nie ma, że od razu tak łatwo się hajs zarabia. Gram na łatwym trybie gry. Dobrze. Wjeżdżamy tu. Dobra. Na razie gdzieś go tu tutaj postawię. Też do umycia. Żeby autkiem sobie mógł przejechać. No dobra. To w sumie to, co mogłem, już powiedziałem. Podoba wam się filmik, dajcie lajka i piszcie w komentarzach, jakie macie z niego wrażenia. Dajcie subika. Motywuję. Będę jak przeciętny youtuber. Dajcie suba. Cześć, do następnego odcinka.